Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj Filip przechodzi mapkę, jak obiecałam. Filip, wchodzisz już. Nie musisz się ruszać.
Dobra, ja mam...
A, Filip, ty jesteś na kreatywie!
O, no tak, ale ja mam dzisiaj skina Dirta.
<laughs> Nie może się przełączyć. Musimy wyjść z powrotem. Przez przypadek to moja wina. <laughs>
Po co wam ta kreatywa?
No ale musi być coś takiego. Po prostu zapomniałam, bo ja tą mapkę rob... nie robiłam, tylko ją dostałam. Po prostu trochę ja ją tak dolepszyłam, żeby Filip miał trochę trudniejsze. I tam są dwa do wyboru, łatwy i trudny, ale tam jest tylko zrobiony łatwy poziom, więc co innego. I dobra. Widzę, że ona nie była skończona, bo tak tylko mogę powiedzieć.
No ty mi nie dokończyłaś, jak ją dostałem w lutym.
Yy, wezmę ci hosta Pigurwelsa, Keep a Investory, deszcz wyłączę. Dobra.
Dobra.
A tam akurat jest okropnie długa, a nie aż najdłuższa, ale przetrwa, naprawdę przetrwa.
Może w dwa odcinki ją przejdę.
Może. Ale będziemy je rozdzielać jak coś, jak wyjdzie godzina czy coś takiego. Bo więcej mogę nagrywać dwadzieścia pięć minut, bo więcej nie mogę. Dobra, Filip jest, zapomniałam, bo tutaj nie masz itemów początkowych, więc muszę ci coś wziąć. Miał być taki mieczyk i co chcesz zbroi?
Ym, klatę i hełm.
Hełmu już nie możesz, bo tylko jedno masz. Czyli, że klatę i była potionka na regenerację. To tylko tyle. A, jeszcze było mięsko. Um.
E, może, może rozdymka.
Dobra, dwie rozdymki i jakieś pieczone mięsko. O, proszę. Czyli, że jesteś.
Jestem w kształcie Dirta.
I Filip, jeszcze załóżmy ci to. I dobra.
Nie, Martyna, zdejmij tą klatę, bo ja chcę mieć urodę dirtową.
Ale Filip, ty musisz mieć klatę.
Po co mi klata? Wolę tak mieć dirt.
Dobra, jak będzie walka, to sobie założysz. Dobra, wchodź do tych drzwi.
A tak.
Wybierasz, który chcesz pokój. Ten?
Nie, nie, wolę ten.
I przeczytać muszę tą tabliczkę. Gra na trybie survival, dobra.
Tamte? To było na Game Boy. Co to takie ciasne?
No ja tego nie robiłam, więc parkour.
Hop, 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 hop. Co tam było nad głową? Hop, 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 hop. Co tam było? Hop, hop, hop. Ma coś nad głową. Hop! A!
Y,
To ja miałam coś nad głową.
no skąd ja mam wiedzieć? Ja tego nie robiłam, ja tylko przeglądałam. O, udało ci się.
A!
Myślałeś, że to przejście. Widać, Filip jest może trochę lepszy ode mnie w parkurze, ale i tak słaby.
Czemu ja mam coś nad głową? Hop! Nie, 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 skok. Martyna, bo ty niczego nie miałeś nad głową. Hop! Aha! Czemu ja mam coś nad głową? Bo to rozwalę!
Filip, a może chcesz dirta dodatkowego? Żeby się posadzać. Filip, nie jest to dla ciebie za trudne?
A, a. Mam coś nad głową? Hacia! Zmienia mi się kamerka!
I to dlatego.
Hop, hop, hop. A! Czemu ja mam w kółko?
No dobra, Filip, zaczekaj, szczytuję ci dirta.
Dobra, bo ja już tego nie umiem. Bo mi... Bo...
No, muszę wam przyznać, skoro Filip tego nie umie, to ja nic poradzić nie mogę. Muszę mu szczytować.
Martyna, bo ty niczego nie miałaś nad głową.
No dobra, Filip, jeszcze ci zjem. I masz.
Nie, to zbyt drogie.
Ale tylko w tym, co nie umiesz, możesz położyć dirta. <laughs> To to umiesz.
Ko, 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 ko. Ku, ko, ku. A!
No Filip, to miałeś dirta, to położyć.
Hop, hop i hop.
No. I teraz to zniszcz.
Mój dirt!
Ale dostałeś.
<laughs>
No jeszcze raz połóż tego dirta, już go nie kasuj.
Mój dirt!
No po co?
Bo co mi dirt?
Ale po co skaczesz? Przecież masz więcej dirta.
Hop! Moja głowa!
Filip.
Dobra, teraz ja tak robię. Hop. Tutaj dirt. Hop. A, mój dirt!
No dobra już. Nie, bo nie ma przejścia.
Ja <laughs> myślałam, że mam co. No bez
Po co niszczyłeś Wielka.
To po co? Ja się...
A ja to jakoś przeszłam.
Ja kiedy?
Kiedy dostałam tą mapkę.
Ty, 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 a! To jest jaj, no! Czemu tutaj nie mogę skakać? Op! O, wreszcie się udało.
Ustaw spawn pointa.
A po co step PowerPointa?
I wybieraj, którą chcesz skrzynię.
I tutaj będę się tego. Tutaj <clears throat> jest wolę złoto!
Dobra, bierz wszystko.
Nie, ja, nie, ja się boję złota, bo tak to mi się skończy od razu.
I Filip... Nie, nie, nie! Bo ty masz coś tam zrobić, tam ci wszystko pisze, co masz zrobić.
Dobra.
Zrób dwa wagony.
A tam co piszę?
Zrób miecz i złote jabłko.
Więc tutaj robię dwa wagony. Dwa wagony, dwa... Czemu tutaj jest ten dziwny kratik, a nie klasyczny?
No ale dobra, musisz tu robić, bo ja tak ustawiłam.
Po co ustawić taki, ale to nawet nie jest klasyczny.
Filip, dalej!
O, jest.
Raz, dwa, zrób.
Raz, dwa. A!
I dobra, teraz zrób złote jabłko i miecz.
Hop i hop. Hop, złote jabłko, złote jabłko, hop.
I miecz.
Hippi, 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 hippi. Ja jestem hippisem, bo nie wiem, co to oznacza. Co my mówić, skakać? Czemu Martyn, czemu nikt mi nie robi takich mapek, żeby...
Filip, Filip, muszę przeczytać tabliczkę.
Dobra, gdzie jest ta blisko?
Skrzynia w wodzie, weź wszystko.
To czemu ktoś to pisał? Po co mi wina? <laughs> On mi nawet nie da wina. A po co ktoś dał wina zera?
Ktoś jest nienormalny. Dobra.
Zabieram.
Nie!
Hop.
Ale dobra, i tak będzie zdjęty. Filip, nie przeczytałam tabliczki.
Dobra, idę. Pe, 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 pe,
No już nie będzie.
Kto to wymyślił?
I zniszcz... No dobra, już nie przeczytałam, to nie przeczytam.
Jedź. Dobra, jadę.
I do tego był...
Eee! Ej, czemu nie chcę jechać? Aaaa! No bez jaj! Kto to wymyślił, że jak się wysiądzie, to się spada?
<laughs> Nie wiem.
To nie było za fajne!
Aha.
Twój wagon!
Co mu się tak trzęsie? Hop, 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 hop. Mój wagonik! Więc hop. O, ho, ho, ho. Zamknij ty!
<laughs>
Czemu w tej kapsułce mi się to stało?
No nie, Filip, już przełącz się kreatywem albo idź tędy.
Albo czemu ja... Jak? Kto to wymyślił? Bo łatwiej.
No bo tu jest łatwiej, tam było trudniej.
A po co mi wejść do tamtej kapsuły?
Bo o to tutaj chodzi. A ktoś miał spaść na kaktus, a nie.
<laughs> Nie na kaktus.
I ty miałeś tu czekać. Czyli, że przeszłeś mapkę.
Krótkie. Nie. Ja stąd mam uciekać.
No weź! No masz stąd uciekać, ja to wiem.
A po co mi wędka w ogóle? Złowię sobie coś. Mądre.
Bo o to w tym chodzi.
I po co było mi złote jabłko? Zupy po co? To po co?
No dobra, podsadzasz się, bo masz stąd uciec. I to chyba ci poszło lepiej niż mi. Jak ja grałam w tą mapkę.
Hop, hop.
Uciekłeś.
O, uciekłem? Więc, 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 łączy się na kreatywa.
No. I T N T!
T N T Run?
Nie, T N T. Wszystko rozwalić T N T.
Czemu, czemu ja jeszcze nigdy nie grałem w minigamesa? Bo, bo jeszcze nie umiem tego minigamesa.
Może dlatego?
Dobra, robię tak tradycyjnie. Tutaj T N T, tutaj T N T, tutaj T N T, tu, tutaj, tutaj, tutaj T N T, tutaj, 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 tutaj,
Nie wiem, kto wymyślił tą mapkę, ale...
tutaj, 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 tutaj.
Ale Filip, ty nie mogłeś przeżyć, gdy jechałeś tym wagonem. Przecież to jest niemożliwe. Prawda?
Musiałam przeżyć?
No bo ty musiałeś przeżyć, ale że ci się nie udało, przeszłeś tą drugą stroną. Naprawdę ktoś nie miał pomysłu na tą mapkę, bo ją nie dokończył. Miał być poziom trudny, a to się okazało, że to był poziom trudny.
Ej, jak mam zejść? A! Creative, Karpativ, Stapativ, Almativ, Akativ, Lakativ, Patativ, Patariv, Atamif, Akamif, Lakatik. Kto to, kto to tu położył?
To, to, to położ. Tamta strona wybuchła?
A to nic.
Dobra. Lepiej już wejdę na tą na kilka stronę. Bo teraz muszę ją. Aaaa! Czemu ja tam, czemu to tak było? Czemu tak było na tej stronie?
Po co się tu przełączasz?
Ti, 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 ti. Biorę ten trudniejszy na chwilę. Hop, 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 hop. Jadę, jadę. A, <laughs> myślałem, że mogę. A!
<laughs> No Filip. No dobra, Filip, miała być demolka, bo przeszłeś.
Ale muszę przejść jeszcze drugą stroną.
A ty już wszystko zrobiłeś. Mogłeś zjeść ciasto.
What the fuck? Jaki fuckerki tak.
Ale tutaj już przejdziesz.
Tak, lepiej żebym nie spadł z wagonikiem. Bo będzie niebezpiecznie. Zjem sobie mojego stejka z...
I potkę na regenerację weźmiesz przed spadem. I skok.
Pa! O!
<laughs> I tak ma.
Kto to wymyślił? Zbyt wysokie! Kurde, jak mam stąd przejść? Tip, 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 tip.
Na pewno nie ja, jak coś. Bo ja nie mam takich pomysłów.
Jak, jak mi się nie uda tej strony, to, to ja wszystko powiem. To ja, ja tutaj byłem już.
Dobra, to już koniec. Pa.